Eskadry z Czerwoną Gwiazdą.
March nineteen eighty-nine.
Marzec tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku.
A revolutionary Soviet fighter is prepared for its first flight.
Do startu przygotowuje się właśnie nowy radziecki myśliwiec.
If it works, it'll be the world's most effective vertical takeoff aircraft, giving a new generation of Soviet aircraft carriers the ability to strike farther and faster than ever before.
Jeśli wszystko się uda, będzie to najlepszy na świecie samolot pionowego startu i lądowania. Dzięki niemu lotnictwo morskie Związku Radzieckiego stanie się potężniejsze niż kiedykolwiek. Prosto w górę.
In July nineteen seventy-six, a new aircraft emerged from the shadows of the Soviet military establishment.
W lipcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku Rosjanie zaczęli testować nowy myśliwiec.
The Yakovlev Yak thirty-eight could take off and land vertically.
Był to Jak trzydzieści osiem, samolot pionowego startu i lądowania.
It was the Soviet answer to the famous British Harrier jump jet.
Radziecka odpowiedź na brytyjskiego Harriera.
NATO code-named it Forger.
W NATO otrzymał kodową nazwę Forger.
The Forger operated from the brand new Soviet aircraft carrier, Kiev.
Forger miał operować z nowego radzieckiego lotniskowca Kijów.
The combination of carrier and aircraft gave the Soviets something they'd never had before, the ability to maintain a naval air presence across the oceans of the world.
Nowy lotniskowiec i bazujące na nim nowoczesne samoloty pozwalały radzieckiej marynarce wojennej atakować cele na wszystkich oceanach świata.
The history of Soviet naval aviation is long and troubled.
Historia radzieckiej marynarki wojennej jest skomplikowana.
It was formed in nineteen nineteen after Lenin had taken an interest in the development of Soviet air power.
Została utworzona już w roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastym, lecz Lenin o wiele większe znaczenie przywiązywał do rozwoju lotnictwa.
In the course of the Civil War, the fledgling naval aviation squadrons flew more than two thousand missions in support of the Red Army.
W czasie wojny domowej samoloty floty ponad dwa tysiące razy atakowały rozmaite cele, wspierając Armię Czerwoną.
During the Civil War, a British Avro five oh four K was shot down near Petrozavodsk.
Niedaleko Pietrozawodska zestrzelony został brytyjski bombowiec Avro pięćset cztery K.
The plane was immediately taken to a factory outside Moscow and closely examined.
Samolot został dokładnie zbadany. W oparciu o zdobyte dane wybudowano bombowiec U jeden, tak zwaną Awruszkę.
It was redesigned to become the U one, nicknamed the Avrushka, one of the most numerous Russian aircraft of the nineteen twenties.
Jeden z podstawowych samolotów radzieckich lat dwudziestych.
It became the standard Air Force trainer, and a float plane version was also developed to supplement the growing armory of naval aviation aircraft.
Służyła między innymi do szkolenia załóg, zaś przebudowana na wodno samolot stała się podstawową maszyną radzieckiego lotnictwa morskiego.
Naval aviation received another boost in nineteen twenty-four when the Red Air Fleet presented to the Lenin Squadron of nineteen new R one aircraft.
W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym pierwsza leninowska eskadra radzieckiego lotnictwa morskiego otrzymała dziewiętnaście samolotów R jeden.
With the assistance of a German engineer, a float plane version of the R one was designed and called the P M two.
Z pomocą niemieckich inżynierów zbudowana została morska wersja R jeden, oznaczona symbolem P M dwa.
About four hundred were built and put into service.
Wybudowano ponad czterysta takich maszyn.
By the nineteen thirties, the Beriev Design Bureau was establishing its monopoly on and flying boat development.
W latach trzydziestych konstrukcją łodzi latających zajmowało się jedynie biuro Beriewa.
This is the Beriev B E two.
Oto oblatany w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym Beriew B dwa.
It flew for the first time in nineteen thirty-one.
Była to maszyna bardzo udana, lecz w latach trzydziestych wielu radzieckich decydentów uważało, że łodzie latające to przeżytek,
It was an efficient aircraft, but by the early thirties, there were many within the Soviet military who were convinced that Soviet naval aviation needed more than flying boats.
że Związek Radziecki musi mieć lotniskowiec.
They wanted an aircraft carrier. As war again began to engulf Europe, officers of the Soviet Pacific Fleet warned of an ominous threat from the East.
Europa zbliżała się do wojny, zaś oficerowie radzieckiej floty Oceanu Spokojnego ostrzegali przed niebezpieczeństwem nadchodzącym ze wschodu.
The Japanese Navy had built a powerful force of carrier groups equipped with efficient fighter aircraft.
Japońska marynarka wojenna była coraz potężniejsza. Dysponowała nowoczesnymi lotniskowcami.
This meant they could launch airstrikes through the Far Eastern Pacific, giving Japan a firm grip on the region.
Japończycy mogli pokusić się o próbę podporządkowania sobie Dalekiego Wschodu.
Soviet admirals also kept a keen eye on the naval power of another country, America.
Radzieccy admirałowie obserwowali także innego rywala – Amerykę.
The American military, all too aware of the difficulties encountered in establishing airfields in less hospitable regions, had long relied on carriers as the backbone of the Navy.
Dowództwo amerykańskiej floty wojennej także uznało, że musi mieć możliwie najwięcej lotniskowców. W nadchodzącej wojnie amerykańskie lotniskowce miały stać się najważniejszymi jednostkami floty.
As the prospect of another world war became more concrete, U S carrier forces in the Pacific prepared to play a major role. On December the seventh, nineteen forty-one, the warnings of the Soviet naval officers about Japan were vindicated.
siódmego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku Japonia zaatakowała.
The victim, however, was not the Soviet Union.
Celem ataku nie był jednak Związek Radziecki.
The United States suffered a surprise blow at the hands of Japanese aircraft launched from six carriers.
Amerykańską bazę w Pearl Harbor zaatakowało lotnictwo pokładowe z sześciu japońskich lotniskowców.
In one strike, the U S lost five battleships, two destroyers, and more than two thousand three hundred lives.
Amerykanie stracili pięć pancerników, dwa niszczyciele i ponad dwa tysiące trzysta ludzi.
With a successful raid on Pearl Harbor, the Japanese consolidated power in the South Pacific with a strong network of bases.
Japończycy opanowali południowy Pacyfik, zakładając tam sieć baz.
Far away from the conflict between America and Japan, the Red Army was totally committed to its own bitter struggle.
Tymczasem w odległej Europie Armia Czerwona uwikłana była w śmiertelny bój.
The German forces had penetrated to within a few miles of Moscow.
Niemcy stali u wrót Moskwy.
In one of the bloodiest conflicts in the long history of Russia, the Red Army desperately defended its homeland.
Żołnierze Armii Czerwonej desperacko bronili swej ojczyzny.
In nineteen forty-three, after the victory at Stalingrad, the Russians launched a counteroffensive, driving the Germans from the Volga, the Crimea, and from Leningrad.
W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim, po zwycięstwie pod Stalingradem, Niemcy zostali wyparci za Wołgę, z Krymu i spod Leningradu.
The Great Patriotic War was primarily a ground war, but the infantry depended heavily on the close support of the I L two Sturmovik.
Wielka wojna ojczyźniana to przede wszystkim wojna lądowa. Walczących piechurów wspierały często samoloty, szturmowce I U dwa.
Soviet attack aircraft and light bombers helped clear the way for the battle-hardened Red Army, while Yak and MiG fighters protected the skies overhead.
Samoloty szturmowe i lekkie bombowce oczyszczały drogę piechocie, zaś Jaki i Migi ochraniały je przed atakami myśliwców niemieckich.
Although Soviet naval aviation fought against the Germans in the Crimea and the Baltic, ground forces absorbed the main thrust of the German invasion.
Radziecka flota wojenna walczyła wokół Krymu i na Morzu Bałtyckim. Niemiecką nawałę powstrzymały jednak przede wszystkim wojska lądowe i to one zatrzymały Niemców pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, a następnie wyparły ich z Rosji.
And it was the ground forces that ultimately drove the Germans from the Russian heartland in a military reversal few would have predicted at the end of nineteen forty-one. The victory of Soviet land forces against the Germans was seen by the military hierarchy as a vindication of the view that aircraft carriers were not necessary.
Po zwycięstwie nad trzecią Rzeszą wśród radzieckiej generalicji utrwalił się pogląd, że lotniskowce nie są Związkowi Radzieckiemu potrzebne. Po drugiej wojnie światowej wznowiono pracę nad wodnosamolotami i łodziami latającymi, mającymi być podstawowymi maszynami radzieckiego lotnictwa morskiego.
After the war, therefore, seaplanes and flying boats were again emphasized as the cornerstone of Soviet naval aviation. Just as the world was recovering from war, another conflict began to develop in the Far East.
Tuż po zakończeniu drugiej wojny wybuchła nowa, tym razem na Dalekim Wschodzie.
The Soviet military watched intently as the North Korean army charged through the thirty-second parallel, and U S Task Force seventy-seven hurried to the region in response.
Radzieccy generałowie z uwagą obserwowali północno-koreańską ofensywę w rejonie trzydziestego drugiego równoleżnika i ataki samolotów amerykańskiej siedemdziesiątej siódmej Task Force.
Carrier-borne Panthers, Sky Raiders, and Corsairs bombed and strafed for weeks in an effort to gain breathing room for the U N ground forces.
Startujące z lotniskowców samoloty Skyraider i Corsair wykonywały setki ataków, wspierając wojska Narodów Zjednoczonych.
There were no adequate airfields in the Korean theater of operations, and the importance of carrier-borne aircraft in this conflict was immense.
W Korei niemal nie było utwardzanych lotnisk, stąd konieczność użycia lotnictwa morskiego.
The success of the U S task forces did not go unnoticed in the Soviet Union.
Sukces amerykańskiej ofensywy powietrznej nie uszedł uwadze Rosjan.
In Moscow, Stalin ordered a great increase in the number of surface ships, submarines, and naval aircraft.
Stalin kazał przyspieszyć program budowy okrętów nawodnych, podwodnych, a także samolotów morskich.
The lack of a warm water port had long frustrated the Soviet leaders.
Decyzje te mocno zaniepokoiły innych radzieckich przywódców.
By the early fifties, it appeared that Stalin, aware of the power and swiftness of Allied task forces, was conceding that far-reaching blue water strength could only be obtained through a carrier-based air arm.
Zaś w połowie lat pięćdziesiątych Stalin doszedł do wniosku, że jedynie potężne lotniskowce uderzeniowe mogą zapewnić Związkowi Radzieckiemu bezpieczeństwo na morzu.
But when Stalin died of a stroke in nineteen fifty-three, the chance that a Soviet aircraft carrier would be developed also died.
Jednak wraz ze śmiercią Stalina w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim umarła także idea radzieckiego lotniskowca.
The rise of Nikita Khrushchev brought a new era for the Soviet military.
Nikita Chruszczow miał zupełnie inną koncepcję.
Khrushchev was not a champion of an ocean-going navy.
Do rozwoju marynarki wojennej nie przywiązywał większej wagi.
He felt that rockets and missiles were the weapons of the future, and that surface shipping was virtually obsolete.
Jego zdaniem bronią przyszłości były rakiety balistyczne. Era okrętów nawodnych jego zdaniem minęła.
Khrushchev felt that a naval long arm should be spearheaded by long-range naval aircraft capable of executing offensive strategic missions against enemy submarine ships and land targets.
Chruszczow sądził, że rolę sił uderzeniowych floty odgrywać będzie strategiczne lotnictwo bombowe, które zwalczać będzie okręty podwodne, nawodne, a także cele lądowe na terytorium przeciwnika.
As a result of Khrushchev's theories, the Soviet Naval Air Force was equipped with several Tupolev T U sixteen Badger bombers.
W rezultacie lotnictwo floty wyposażono w bombowce Tu szesnaście Badger konstrukcji Tupolewa.
The modified T U sixteens, given the name Badger B by NATO, were equipped with two nuclear anti-ship cruise missiles.
Zmodyfikowany Tu szesnaście, noszący w NATO kodową nazwę Badger B, miał na pokładzie dwa pociski powietrze-woda wyposażone w głowice jądrowe.
They had a standoff range of up to a hundred eighty-six miles.
Miały one zasięg ponad trzystu kilometrów.
Another modification, the Badger D, was especially equipped to give electronic guidance to the missiles fired by their companion aircraft.
Tu szesnaście, wyposażony w urządzenia rozpoznania elektronicznego, miał podawać namiary celów maszynom Badger B.
Unique wingtip-to-wingtip refueling from other Badgers gave the naval air arm the long-range capability demanded by Khrushchev.
Samoloty Badger B mogły uzupełniać paliwo w powietrzu. Tankowanie odbywające się systemem skrzydło w skrzydło znacznie zwiększyło zasięg samolotów.
The Soviet Naval Air Force received an additional boost from one of the most successful long-range aircraft to come out of the Soviet Union, the Tupolev T U ninety-five Bear.
W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym radzieckie lotnictwo morskie otrzymało znakomite bombowce strategiczne Tu dziewięćdziesiąt pięć B R konstrukcji Tupolewa.
The T U ninety-five made its first public appearance in nineteen fifty-five at the Tushino Air Show and soon established itself as the premier Soviet bomber.
Tu dziewięćdziesiąt pięć pokazany został po raz pierwszy w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym w Tuszynie. Stał się wkrótce podstawowym bombowcem radzieckiego lotnictwa.
Equipped with its four powerful counter-rotating turboprops, the Bear had a range of seven thousand one hundred eighty-five miles.
Poruszany czterema silnikami turbośmigłowymi, Tu dziewięćdziesiąt pięć B R miał zasięg ponad jedenastu tysięcy kilometrów.
Its maximum bomb load was twenty thousand pounds, a fact that many Americans found unsafe.
Mógł zabrać dziewięć ton bomb. Amerykanie długo nie mogli w to uwierzyć.
In the early sixties, several T U ninety-fives were modified not to bomb the American heartland, but for action against U S carrier task forces.
Na początku lat sześćdziesiątych kilka bombowców Tu dziewięćdziesiąt pięć B R zostało przystosowanych do zwalczania amerykańskich lotniskowców.
The modified T U ninety-five, codenamed Bear B, was prepared for two roles.
Tu dziewięćdziesiąt pięć B mógł wypełniać dwa typy zadań. Mógł być wykorzystywany jako maszyna zwiadowcza.
The more benign version was used for naval reconnaissance.
Mógł także, uzbrojony w pociski klasy powietrze-woda Kangaroo, atakować okręty przeciwnika.
The other version carried a large anti-ship Kangaroo missile under the fuselage. The Soviet Navy was also beginning to rely heavily on the submarine, which would soon become a launch pad for nuclear weapons.
Radziecka marynarka wojenna rozbudowywała przede wszystkim flotę podwodną. Jej okręty wyposażono w rakiety z głowicami nuklearnymi.
Although long-range strategic aircraft like the Badger and the Bear had assumed an important role in Soviet naval aviation, the use of flying boats had not diminished.
Podstawowymi samolotami radzieckiego lotnictwa morskiego były maszyny Badger i Bear. Nie zapominano jednak o łodziach latających. Ich konstrukcją zajmowało się mające siedzibę nad Morzem Azowskim biuro konstrukcyjne kierowane przez doktora Georgija Beriewa.
The Beriev Design Bureau, based in Taganrog on the Sea of Azov, was uncontested as the Soviet Union's foremost designer in the field of hydroaviation.
Latem tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku gotów był prototyp pierwszej na świecie łodzi latającej o napędzie odrzutowym B dziesięć.
In the summer of nineteen sixty, Doctor Georgy Beriev was finalizing tests for the world's first jet-powered flying boat. In nineteen sixty-one, the Beriev B E ten was unveiled at Tushin.
B dziesięć zostało pokazane publicznie w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym w Tuszynie.
It went on to set a dozen world records in speed, distance, and payload.
Maszyna pobiła dwanaście światowych rekordów.
While the Soviets developed their naval air force, Western countries conducted experiments in V T O L, vertical takeoff and landing aircraft.
Podczas gdy w Związku Radzieckim rozbudowywano lotnictwo morskie, na zachodzie trwały prace nad samolotem V T O L, maszyną pionowego startu i lądowania.
In nineteen fifty-three, the British successfully hovered the Rolls-Royce Flying Bedstead.
W roku pięćdziesiątym trzecim w Anglii powstał Rolls-Royce Flying Bedstead.
This bizarre-looking machine had two Rolls-Royce Nene turbojets mounted horizontally with the jets deflected straight down.
Ta dziwaczna maszyna miała dwa ułożone horyzontalnie odrzutowe silniki Rolls-Royce'a z dyszami skierowanymi w dół.
The French were also experimenting with V T O L.
Francuzi także eksperymentowali z samolotem V T O L.
This is the Snecma Atar Volant.
Maszyna zwana Snecma Ata Volant był to w istocie latający silnik odrzutowy firmy A T A.
As the name suggests, it was really just a flying jet engine manufactured by the Atar company. The large engine was mounted vertically.
Silnik ustawiony był pionowo.
It propelled itself and its intrepid pilot straight up, supported only by a pillar of jet thrust.
On i pilot unoszeni byli w górę przez strumień gazów wylotowych.
The next French development was another Snecma creation, the Coléoptère.
Następnym francuskim wynalazkiem był tak zwany Coléoptère.
The design philosophy of the Coléoptère developed directly from the Atar Volant.
Założenia tej maszyny były identyczne jak założenia pionowzlotu A T A Volant.
In both, the engines were mounted vertically, but the Coléoptère used a large ducted fan instead of pure jet thrust.
Coléoptère miał nie jeden, lecz dwa silniki, także ustawione pionowo.
This prototype crashed, but the ducted fan was successful in later V T O L experiments.
Pokazywany na zdjęciach prototyp rozbił się. Zebrano jednak wiele cennych doświadczeń.
On the other side of the Atlantic, Americans were also examining the possibilities of vertical takeoff aircraft.
Za Atlantykiem Amerykanie także pracowali nad pionowzlotami.
In January nineteen fifty-four, the Bell Aircraft Company conducted the first flight of their test vehicle, the A T V.
W styczniu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku firma Bell Aircraft Company przetestowała swój pierwszy pionowzlot A T V.
This hybrid aircraft, with Cessna wings and a glider fuselage, was built to test the theory of tiltable jet engines.
Na tej dziwacznej maszynie, będącej połączeniem skrzydeł samolotu Cessna, kadłubu szybowca, zamontowano dwa ruchome silniki odrzutowe.
Tilting the engines of the A T V allowed the pilot to make the transition from vertical to level flight.
Zmiana położenia silników pozwalała pilotowi maszyny przejść od lotu pionowego do poziomego.
Like the French, the Americans also used ducted fans to go straight up.
Amerykanie, tak jak Francuzi, użyli dwóch silników odrzutowych.
The Doak V Z four D A had two ducted fans mounted on its wingtips.
Ta oto maszyna Doak V Z Forge A miała dwa obudowane wentylatory nośne zamontowane na końcach skrzydeł.
The Chrysler Corporation decided that wings were not necessary.
Konstruktorzy Chryslera uważali, że skrzydła są w ogóle niepotrzebne.
The Chrysler model simply used two vast ducted fans.
Ich maszyna miała dwa obudowane wentylatory nośne.
The Ryan Company retained the idea of only one lift engine.
Konstruktorzy firmy Ryan Company stwierdzili, że wystarczy jeden silnik.
This is Ryan's nineteen fifty-one test rig, which would eventually develop into the X thirteen Vertijet.
W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym testowany był prototyp rozwinięty później w maszynę oznaczoną jako X trzynaście.
The Rolls-Royce Avon turbojet engine was chosen for the X thirteen because it had the highest thrust-to-weight ratio of any engine available.
X trzynaście napędzany był silnikiem Rolls-Royce Avon. Wybrano go, gdyż ze wszystkich produkowanych silników miał największy ciąg.
On April the eleventh, nineteen fifty-seven, test pilot Pete Gerrard guided the X thirteen off the support trailer for the first time.
jedenastego kwietnia pięćdziesiątego siódmego roku oblatywacz Pete Gerrard po raz pierwszy wzniósł się w powietrze na X trzynaście. Po osiągnięciu zadanej wysokości X trzynaście kontynuował lot jako maszyna konwencjonalna.
Transition into level flight was achieved, and the X thirteen flew like a conventional jet aircraft. In order to land, the aircraft needed to make the transition back to hovering flight.
Jednak aby wylądować, samolot znów musiał stanąć dęba.
Landing on the mobile trailer was impressive and potentially dangerous.
Lądowanie wyglądało imponująco, było jednak bardzo niebezpieczne.
A nose hook had to be guided back to a cable which rose to support the three and a half ton machine.
Hak umieszczony na dziobie maszyny musiał zostać zaczepiony o linę, która miała utrzymać trzy i pół tonową maszynę.
This aircraft may itself have had little military potential, but it was an important step in the development of vertical takeoff and landing systems.
X trzynaście nie nadawał się na samolot wojskowy, jednak suma zebranych doświadczeń rosła.
The X fourteen was another major advance in V T O L design.
Kolejną maszyną pionowego startu był X czternaście.
Wingtip nozzles controlled the roll of the aircraft.
Dysze umieszczone na końcach skrzydeł pozwalały kontrolować przechylenia maszyny, zaś ruchoma dysza ogonowa współpracująca ze sterami pochylenie maszyny i kierunek lotu.
Their effectiveness had been tested by early computers. Tail-mounted nozzles worked with tail surfaces to control yaw and pitch. But the major advance in the X fourteen was the ability to redirect or vector the jet thrust downward.
W samolocie X czternaście po raz pierwszy udało się skierować słup gazów z dyszy silnika pionowo w dół przy użyciu ruchomej dyszy.
Vectoring of engine thrust would become a key element in future operational V T O L aircraft.
W przyszłości we wszystkich niemal pionowzlotach stosowane będą właśnie takie jak w X czternaście dysze.
By nineteen fifty-eight, the British had come a long way from their early experiments with the flying bedstead.
Także w Wielkiej Brytanii trwały prace nad pionowzlotami.
Rolls-Royce was now getting considerable support from the British government for their lift engine.
W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym firma Rolls-Royce otrzymała subsydia rządowe przeznaczone na opracowanie samolotu V T O L.
The result was the Short S C one, which achieved its first transition from vertical to horizontal flight in nineteen sixty.
W efekcie w roku sześćdziesiątym w powietrze wzniósł się po raz pierwszy Short S C jeden.
The S C one had four engines mounted in a central compartment of the lift and one mounted horizontally in the tail for forward thrust.
S C jeden miał cztery silniki lotu pionowego i jeden mający napędzać maszynę podczas lotu w poziomie.
Control in the hover was achieved by a combination of swiveling the lift engine and using reaction control valves in the nose, tail, and wingtip.
Sterowanie maszyną było możliwe dzięki ruchomym dyszom silnika głównego i pomocniczym dyszom na dziobie, ogonie i skrzydłach maszyny.
In Moscow, sheer necessity was forcing Soviet authorities to find new ways of launching aircraft.
W Związku Radzieckim także pracowano nad samolotami skróconego startu i lądowania.
The Cold War was intensifying, and by the late fifties, the Americans were flying U two reconnaissance missions over Russia at an increasing rate.
Szalała zimna wojna. Amerykańskie U dwa wykonywały loty zwiadowcze nad Związkiem Radzieckim.
To counter this penetration, the Soviet Air Command adopted a radical way of getting interceptors into the air quickly.
Dowództwo radzieckich sił powietrznych robiło wszystko, by dyżurne myśliwce jak najszybciej znajdowały się w powietrzu.
The MiG nineteen, an effective fighter interceptor, played a key role in the defense of Soviet borders.
Podstawowym radzieckim myśliwcem przechwytującym był bardzo udany mig dziewiętnaście.
A new version was equipped with powerful rocket.
Jego nowa wersja wyposażona była w dopalacze. Dzięki nim migi dziewiętnaście mogły startować nawet z ruchomych wyrzutni.
These rockets propelled the aircraft skyward from a mobile launching sled. The use of rockets for this early form of Soviet V T O L was appropriate.
Nic dziwnego, że by skrócić rozbieg samolotów, Rosjanie stosowali właśnie dopalacze.
Khrushchev was a great admirer of rocket power, and in the endless game of countermeasures played during the Cold War, Soviet rocket-assisted takeoff became an important factor.
Chruszczow był wielkim zwolennikiem techniki rakietowej i w systemie obronnym Związku Radzieckiego samoloty z dopalaczami zaczęły odgrywać coraz większą rolę.
In nineteen sixty-two, relations between the East and West suddenly deteriorated.
W sześćdziesiątym drugim roku stosunki między Wschodem a Zachodem gwałtownie się pogorszyły.
U S reconnaissance flights over Cuba detected the presence of medium-range ballistic missile bases just ninety miles from the coast of the United States.
Amerykańskie samoloty zwiadowcze wykryły na Kubie wyrzutnie rakiet balistycznych średniego zasięgu. Tylko sto pięćdziesiąt kilometrów od wybrzeża Stanów Zjednoczonych.
Military analysts were stunned by the amount of Soviet military hardware already in place.
Analitycy z Pentagonu twierdzili, że Rosjanie przerzucili na Kubę znaczne ilości rakiet.
With the world on the brink of war, the Kennedy administration sent a naval task force to set up a blockade.
Kennedy ogłosił blokadę Kuby, powierzając wykonanie tego zadania flocie wojennej.
Just as it had with Korea, the Soviet military establishment watched while a dominant naval arm successfully protected the interests and policies of the United States.
Flota zadanie wypełniła.
U S naval success in Cuba revitalized the debate on a Soviet naval long arm.
W Moskwie odżyły dyskusje o tym, czy Związkowi Radzieckiemu potrzebne są lotniskowce.
The idea of a small Soviet carrier was seriously discussed. Aircraft designers like Alexander Yakovlev soon realized that if a smaller carrier was developed, an appropriate aircraft would be needed.
Zaś konstruktorzy samolotów, tacy jak Jakowlew, zrozumieli, że lotniskowce wymagać będą zupełnie nowego samolotu.
Yakovlev, the designer of the famous Yak fighters of World War Two, had not been particularly successful since the world entered the jet age in the nineteen fifties.
Jakowlew, który w czasie drugiej wojny światowej skonstruował kilka udanych myśliwców, po wojnie większych sukcesów nie zanotował.
One of Yakovlev's early jet designs was the Yak twenty-five.
Jednym z pierwszych odrzutowców Jakowlewa był Jak dwadzieścia pięć.
Tests of its structure and landing characteristics were carried out at the TsAGI research facility outside Moscow.
Maszyna była starannie testowana w położonym koło Moskwy Lotniczym Instytucie Badawczym Cagi.
Post-war technological advances gave Yakovlev no opportunity to rest on the laurels of his wartime fighters.
Niezwykle szybki rozwój techniki lotniczej zmuszał Jakowlewa do ciągłego wysiłku.
Before the Yak twenty-five had finished its comprehensive test program, the MiG Design Bureau created a legend of the jet age, the MiG fifteen.
Nim zakończono testowanie Jaka dwadzieścia pięć, biuro Mikojana opracowało samolot, który miał się stać legendą lat pięćdziesiątych, Miga piętnaście.
Competition was increasingly intense.
Współzawodnictwo było zażarte.
New requirements like ejection systems were developed, reflecting not only the unceasing technological advances of the time, but a new concern for pilot safety.
Pojawiały się coraz to nowe rozwiązania, między innymi wyrzucane fotele, mające niejednemu pilotowi uratować życie.
The Yak twenty-five flew for the first time in nineteen fifty-three.
Jaka dwadzieścia pięć oblatano w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim.
It had a bulbous nose and fuselage and two large wing-mounted engines.
Miał bulwiasty dziób i dwa potężne silniki umieszczone na skrzydłach.
It was soon noticed by Western analysts and given the code name Flashlight.
W kodzie NATO otrzymał nazwę Flashlight.
The early Yak twenty-five was a night and all-weather interceptor with tandem wings.
Początkowo był produkowany jako dwumiejscowy nocny myśliwiec.
It had swept wings and bicycle landing gear with small wingtip outriggers.
Miał skośne skrzydła, jednośladowe podwozie i niewielkie stabilizujące kółka na końcach skrzydeł.
It was originally armed with a cannon, but was later modified to carry air-to-air missiles.
Początkowo uzbrojony w działka, został przezbrojony w rakiety klasy powietrze-powietrze.
The Yak twenty-five was not particularly successful, but it created the foundation upon which later Yakovlev interceptors were developed.
Nie był maszyną szczególnie udaną. Jakowlew zgromadził jednak wiele bezcennych doświadczeń.
This is the Yak twenty-eight, codenamed Firebar by NATO.
Oto Jak dwadzieścia osiem w kodzie NATO, znany jako Firebar.
It was similar in layout to the Yak twenty-five, but much more powerful.
Jest znacznie większy niż Jak dwadzieścia pięć.
It had two of the Tumansky R eleven turbojets developed for the MiG twenty-one.
Napędzany jest dwoma silnikami Tumański R jedenaście opracowanymi dla Miga dwadzieścia jeden.
The bicycle landing gear allowed space for large weapons under the wings fuselage.
Ma podwozie jednośladowe, dzięki czemu pod skrzydłami i kadłubem jest więcej miejsca na uzbrojenie.
Series production of the Yak twenty-eight began in the early sixties.
Produkcję Jaka dwadzieścia osiem rozpoczęto na początku lat sześćdziesiątych.
It soon surpassed many of the established Sukhoi aircraft in speed, range, and altitude capability.
Maszyna była znacznie lepsza niż jej rywale z rodziny Suchoja.
Continuing modification of the Yak twenty-eight proved it was a flexible aircraft able to respond to the changing dynamics of the Cold War.
Jak dwadzieścia osiem był wielokrotnie modernizowany. Dzięki temu przez wiele lat pozostał w linii.
In spite of the success of the Yak twenty-eight, Yakovlev designers appeared at some point in the sixties to break with their tradition of conventional takeoff military aircraft.
Do połowy lat sześćdziesiątych biuro Jakowlewa konstruowało jedynie maszyny wojskowe.
Emphasis was given to the development of civil aircraft and a vertical takeoff and landing.
Teraz jego pracownicy postanowili zaprojektować cywilny samolot transportowy i myśliwiec pionowego startu i lądowania, maszynę V T O L.
At TsAGI, wind tunnel investigation of vertical takeoff and landing aircraft was already underway.
W tunelach aerodynamicznych Instytut TsAGI prowadził już badania nad takim samolotem.
This is a pure Delta V T O L design from the sixties.
Oto opracowany w latach sześćdziesiątych samolot V T O L ze skrzydłami trójkątnymi.
The Soviets had briefly experimented with much cruder V T O L aircraft during the mid fifties, when Professor Matveyev and a group of engineers designed a test rig similar to the Rolls-Royce Flying Bedstead.
Już w latach pięćdziesiątych Rosjanie pracowali nad taką maszyną. Profesor Matwiejew skonstruował aparat bardzo podobny do brytyjskiego Rolls-Royce'a Flying Bed.
In their creation, the Turbolet, gas flow from the main engine was fed to outrigger pipes.
Turbolot miał jeden silnik. Manewrowanie nim umożliwiały umieszczone na końcówkach skrzydeł dysze.
These pipes could be moved to tilt the jet thrust in whatever direction the pilot needed.
Zmieniając ich położenie, pilot sterował maszyną.
This delta planform was the result of pressure to develop a V T O L design more like a conventional aircraft than the Flying Bedstead.
Samolot miał trójkątne skrzydła, gdyż konstruktorzy chcieli, by był jak najbardziej zbliżony do klasycznego myśliwca.
Although it would never fly, it contributed to a body of knowledge that led to Yakovlev's first successful V T O L aircraft.
Turbolot nigdy nie latał, jednak zebrane dane umożliwiły Jakowlewowi opracowanie kolejnej, w pełni udanej maszyny.
By the mid sixties, the French had managed to get a delta-wing V T O L into the air.
W połowie lat sześćdziesiątych nad samolotem V T O L pracowali także Francuzi.
This prototype, the Dassault Balzac, was a modified Mirage fighter with separate engines for lift and cruise.
Dassault Balzac to zmodyfikowany myśliwiec Mirage, mający dwa silniki, jeden do lotu w pionie, drugi w poziomie.
Possible naval use of V T O L aircraft under development in the West was a concern to the Soviets.
To, że na zachodzie prace nad samolotem V T O L postępowały szybko, zmobilizowało radzieckich konstruktorów.
They could operate from small, inexpensive carriers, increasing the range and versatility of Western naval.
Operujące z niewielkich lotniskowców samoloty V T O L zwiększyłyby siłę uderzeniową lotnictwa morskiego Zachodu.
In Britain, another development added to Soviet concern.
Najbardziej zaawansowani byli Brytyjczycy.
This is the Hawker X P eight three one prototype, making its first untethered test flight in nineteen sixty-three.
W roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim wzbił się w powietrze Hawker Harrier X P osiemset trzydzieści jeden.
Soon it was achieving transition into forward flight.
Miał tylko jeden silnik, Rolls-Royce Pegasus, pozwalający na loty w pionie i poziomie.
The powerful Pegasus engines were designed by Rolls-Royce. They were continually upgraded, expanding the aircraft's flight limitations.
Silnik ten był jednak jak na potrzeby Hawkera o wiele za słaby.
The Royal Navy had mixed feelings about the development, now called the eleven twenty-seven.
W Royal Navy maszyna oznaczona jedenaście dwadzieścia siedem wywołała mieszane uczucia.
A vertical takeoff and landing aircraft can operate from small ships without a massive flight deck.
Hawker mógł operować z niewielkich lotniskowców, nie mających potężnego pokładu startowego. Załogi lotniskowców czuły się więc zagrożone.
Some naval personnel saw this as a threat to the viability of their large carrier.
Poza tym jedenaście dwadzieścia siedem mógł zabrać jedynie znikomą ilość rakiet i bomb i nie osiągał prędkości dźwięku.
Moreover, the eleven twenty-seven could not yet carry a substantial payload, nor could it fly at supersonic speed.
Tego zaś wymagała Royal Navy.
Both were requirements of the Royal Navy, but the Royal Navy's pilots were impressed.
Zachwyceni maszyną byli zaś piloci.
A three-nation consortium from Britain, Germany, and the United States was established to undertake flight tests from the Hawker Siddeley airfield at Dunsfold.
Międzynarodowe brytyjsko-niemiecko-amerykańskie konsorcjum prowadziło dalsze badania maszyny na doświadczalnym lotnisku Hawkera w Dunsfold.
The eleven twenty-seven was now called the Kestrel, and flight tests began in April nineteen fifty-five.
jedenaście dwadzieścia siedem nosił teraz nazwę Kestrel. Testy zaczęły się w kwietniu sześćdziesiątego piątego roku.
The Kestrel differed from the eleven twenty-seven in several ways.
Kestrel w dość istotny sposób różnił się od jedenaście dwadzieścia siedem.
The straight trailing edge of the delta wing was swept, and the tail fin was angled down to improve stability.
Miał zmienione skrzydła i usterzenie ogonowe, co znacznie poprawiło jego stateczność.
Stability was also increased with the use of puffers on the wingtips, which could blow up as well as down.
Poprawić stateczność miały także umieszczone na końcówkach skrzydeł dysze, których wyloty mogły być kierowane tak w górę, jak i w dół.
In the nine months of tests carried out by the tripartite squadron, the Kestrel completed over nine hundred flights.
Test trwał dziewięć miesięcy. Kestrel odbył w tym czasie dziewięćset lotów.
But the military were only interested in a V T O L aircraft fitted for supersonic.
Wojsko chciało mieć samolot naddźwiękowy, zaś Kestrel prędkość dźwięku przekraczał tylko w nurkowaniu.
Kestrel had only been able to achieve supersonic speeds in a dive. Hawker developed a new